Witam serdecznie, panie Jacku. Może takie pierwsze pytanie. Jak długo już tutaj przy Barbakanie pan urzęduje?
No dopiero 42 lata.
O, to co to jest? To chyba jak oddawali staróweczkę, to od razu się pan tutaj pojawił.
No prawie tak, prawie tak. No, ale ja się ciągle rozkręcam, więc jeszcze.
Ja właśnie przez cały czas, znaczy przez cały czas to może nie, ale w 90. latach obserwowałem, tutaj przychodziłem na Stare Miasto, no i zawsze fajnie było przyjść tutaj i poglądać sobie ładne rzeczy. A skąd takie zamiłowanie do takich starych rzeczy?
No to wyszło samo z siebie, bo ja jestem w ogóle wrocławianinem. Przyjechałem z Wrocławia do Warszawy studiować, ale wychowałem się w mieście, w którym antyki walały się po ulicach i ogródkach. Wszędzie, gdzie się człowiek nie ruszył, tam były jakieś, wtedy to się nazywało poniemieckie graty. Ale ponieważ ja miałem zawsze zamiłowanie do historii, to zaczynałem zbierać te wszystkie szable, stare przedmioty i się, jak to dzieciaki, handlowało tym. Wymieniało się na znaczki, wymieniało się na różne przedmioty codziennego użytku, które wtedy były niedostępne dla normalnych ludzi. No ale jak ktoś pohandlował, to miał więcej pieniędzy od rodziców <laughs> i wtedy mógł sobie kupić tą gitarę czy jakiś rowerek. Ja pamiętam, że miałem wiele, wiele razy szczęście rozpoznać rzeczy kosztowne, które się walały gdzieś po szufladach. No i tak się zaczęło zamiłowanie, które w zasadzie wynikało także z konieczności. Jak przyjechałem do Warszawy, przywiozłem ze sobą, to pamiętam, takie naręcze starych szabli i tak miesiąc po miesiącu na życie sprzedawałem po jednej sztuce. Pamiętam, taki kolekcjoner, pan Werpachowski, u mnie kupował. Jak wspomnę te szable, za jakie marne grosze się sprzedawało wtedy, bo antyki nie były bardzo drogie dawniej. W zasadzie każdego było stać na zbieranie antyków. To się po prostu, tak jak i społeczeństwo rozwarstwiło się, tak i możliwości kolekcjonerów się rozwarstwiły. Jedni zbierają karty telefoniczne, a drudzy pierścionki z brylantami.
A jeszcze inni Pokemony teraz zbierają, czy jakieś inne takie zabawki.
Albo jakieś, no wiadomo, że rzeczy tanie, drobne, jak monety, znaczki, banknoty, znajdą więcej, bo przecież wiadomo, że nie chodzi o to, żeby uzbierać jakąś ogromną fortunę, tylko chodzi o to, żeby zbierać. Zbieractwo jest drugą naturą człowieka, więc nie wszyscy zbierają rzeczy kosztowne, bo nie wszystkich na to stać, prawda?
No właśnie, często się mówi, że niekoniecznie są ważne rzeczy kosztowne, ale rzeczy z duszą i rzeczy po prostu mające jakąś swoją estetykę.
Nie o to chodzi, żeby złapać króliczka, tylko żeby go gonić. Najbardziej w tej chwili pożądane przedmioty zbieractwa to są właśnie monety, banknoty, przedmioty drobne, których można uzbierać jakąś sensowną kolekcję, prawda?
Ale zauważyłem, że tutaj też jest duża kolekcja u pana starych aparatów fotograficznych. To chyba jeszcze tak z 20 lat temu to takimi rzeczami się nie handlowało w antykwariatach, prawda?
No, w ogóle w tej chwili definicja antyku, przedmiotu technicznego, antycznego liczy się, że powyżej 20 lat. To już jest przedmiot techniczny, zabytkowy. Powyżej 20 lat, no to jest nie tak długo, no przynajmniej dla mnie.
A dla mnie też.
<laughs> No i ja na przykład, jak zaczęło się z tymi aparatami? Ja dostałem sygnał, że w Berlinie człowiek sprzedaje kolekcję aparatów. Wsiadłem w samochód, pojechałem do tego Berlina. Okazało się, że już dość starszy jegomość po 80, pan Falk, który pracował całe życie na Kudamie w sklepie z aparatami fotograficznymi. Uzbierał taką kolekcję 400 aparatów i 200 kamer. No i teraz zmieniał mieszkanie i chciał już sprzedać, bo się czuł, jak to się przytłoczony tym sprzętem.
Zagracony.
Jak pakował, to płakał przy tych aparatach, każdy go głaskał jak kochane dzieci. No i sprzedał mi te aparaty. Ja to przyjechałem tutaj, przywiozłem. Akurat trafiłem pracownika, który się tym interesował, więc patrzę, a to się zrobił bardzo fajny dział, bo dużo młodzieży używa aparatów tego typu i jest nawet moda na te łomo fotografie i takie różne rzeczy. No ale najfajniejsza sprawa jest, że pan Falk po paru latach przyjechał tu na motorze, notabene.
80-latek?
Już był 85-latkiem. Przyjechał na motorze i wpadł tu zobaczyć, czy jeszcze jakieś jego aparaty są. Mówi, o są, poznaję moje kochane dzieci, poznaję. Ja mówię, no i co? A zacząłem znowu zbierać, ale teraz już tylko takie droższe zbieram, lajki. <laughs> No jako emeryt już by go stać było, bo jako... No nie, on był tylko sprzedawcą, więc nie był jakimś zamożnym człowiekiem, ale rzeczywiście zaczął znowu zbierać.
A ja może zapytam o zamożnego człowieka. Właśnie pamiętam, że jak tutaj w latach 90. przychodziłem, to bardzo mi się podobały takie szachy. No takie, no były bardzo wpadające w oko.
To jest mój najlepszy klient. Moim najlepszym klientem i w sumie zaprzyjaźniłem się z tą osobą, on odwiedza mnie zawsze. To jest Były emir Kataru, a w tej chwili father of emir, Sheikh Hamad Al-Thani. No to jest dla mnie wydarzenie, ponieważ 12 lat temu tutaj zawitał u mnie w galerii, zrobił ładne zakupy, zdążyłem sobie tam chałupę pobudować za te <laughs> zakupy. No i od tego czasu zaczął mnie regularnie odwiedzać, zapraszać do siebie. Byłem u niego w Paryżu, byliśmy z rodziną w Katarze u niego. No i taka się wywiązała miła zażyłość z bądź co bądź królem. <laughs>
Właśnie, ale oprócz królewskich, że tam koronowanych głów, no tutaj u pana byli też wspaniali artyści. No choćby tylko wspomnieć Erika Claptona. Co Eric Clapton u pana kupił?
No nie, Eric Clapton to jeszcze w moim starym sklepie. Ja miałem tu po drugiej stronie ulicy, gdzie teraz jest pizzeria, taki warsztat, w którym robiłem szable, biżuterię. To jeszcze w czasach głębokiej komuny, gdzie myśmy nie mogli mieć sklepu, mogliśmy tylko sprzedawać warsztat i mogliśmy sprzedawać tylko własne rzeczy.
Warsztat, tak.
Co oczywiście każdy tam handlował jak mógł wszystkim, co się dało i nikt tego nie przestrzegał prawa. <laughs> Nawet ci, co je tworzyli, nie przestrzegali. W każdym razie któregoś dnia wpadam do siebie, do tego sklepiku, a tam stoi Eric Clapton. Ja akurat strasznie go lubiłem. I on stał w takim kurtce z takimi tygrysami na takiej krótkiej. I ja tak podszedłem do niego od tyłu i mówię, o, Eric Clapton osobiście do mnie wpadł. A on się odwrócił i mówi, o, poznałeś mnie. Ja mówię, no pewnie, że cię poznałem. I się zaczęło gadu, gadu, gadu. No nakupił u mnie amuletów, pozamawiał różne rzeczy, między innymi pierścień dla Richardsa i takie różne rzeczy. A później nagle wieczorem wpada do mnie tu do warsztatu, mówi, przerwałem koncert, bo biją moich fanów i jestem
Gdzie to był koncert? Kongresowa, rozumiem.
gotowej. Biją moich fanów, policja i ja nie mogę tutaj występów, chyba zerwę te występy, nie będę występował i tego, no ja szybciusieńko kupiłem flaszeczkę i sobie tą flaszeczkę wypiliśmy. Clapton dobrze ciągnął wtedy ten alkohol.
No, muzycy to wiadomo, no to przecież to nie nowina dla nich.
Clapton był wtedy w ciągu alkoholowym, bardzo pił. I tak ja
No, pił, ale kurczę, jednak trzeźwo ocenią sytuację, że jeżeli milicja bije ludzi na koncercie, to to jest coś nie w porządku. No, jakby był takim pijakiem w cugu, to by nie zareagował na to i dalej by grał.
tak, i w każdym razie długo sobie gadaliśmy na różne tematy, bardzo fajny człowiek.
Wrażliwy artysta.
Taki Gość, który się wszystkim interesował. Bardzo, bardzo był fajny. Co prawda ja nie byłem nigdy muzykiem ale pamiętam, że moi koledzy jego zagadywali tam po koncertach i on każdemu udzielał rad. A tu kciukiem graj, a tu nie twarde struny i tak dalej. To mi opowiadał Żaba o Claptonie. Ale wracając do mojej spotkania z Claptonem, no i później on napisał do mnie parę listów, ja mu tam różne rzeczy wysyłałem i tak dalej. Później się jeszcze spotkałem z nim w czasie jego występów na Wybrzeżu. Ale fajne, bo później on prosił mnie o amulety i mówi, że te amulety mu pomogły wyjść z alkoholizmu. I ja mu wysłałem całą górę tych amuletów jeszcze, ale później jak czytałem jego życiorys, okazało się, że on miał takie właśnie ciągoty do tych wszystkich ezoterycznych spraw i tak dalej. Dlatego wtedy to mnie dziwiło, a teraz już zupełnie mnie to nie dziwi, bo przeczytałem jego dokładny życiorys. On był wtedy na takim etapie życia, że jako artysta, który bardzo młodo zaczął, on był jeszcze, przecież on jest w sumie starszy ode mnie o chyba 2 lata. On był w ogromnym dołku artystycznym. I dlatego po demoludach jeździł, prawda? No tak.
No tak, to ciekawe, ale ja chciałem zapytać, bo to mi przypomniało taką sytuację, to może zadam pytanie. Pamiętam, że kiedyś właśnie pan miał tutaj te sklepy z amuletami i ja pamiętam, że niektórzy oskarżali pana wręcz o czarną magię i jakieś takie, kurczę, różne rzeczy były, prawda?
Nie oskarżano.
Ale o czarną magię oskarżano pana, to jedno. O co jeszcze pana oskarżano na przykład?
Ja bym mógł łatwiej wymienić, o co mnie nie oskarżano, prawda? Przecież ja jestem tu najstarszy prywatny przedsiębiorca na Starym Mieście, żyjący. I w zasadzie pierwszy prywatny sklep, bo dawniej to byli ajenci, prawda? Oni byli ajentami. I tu tylko nieżyjący Lewandowski był chyba ciut dłużej ode mnie. A później reszta była po mnie, prawda?
A jak to wyglądało tutaj właśnie? No bo przecież to Stare Miasto było pustkowiem, potem zaczęło wracać tu życie. Kto rozdawał tutaj na przykład, to się przychodziło i zajmowało się sklepem i o, tutaj jest pustostan. I jak to wyglądało w tamtych czasach?
W tamtych czasach prywatną inicjatywę mógł tylko znajomy królika prowadzić. Nie było tak, że chciałeś sobie otworzyć firmę i sobie ją otworzyłeś.
Trzeba było mieć ogromne plecy, żeby w ogóle dostać prawo wykonywania jakiegoś rzemiosła tu w mieście. A lokale to już tylko dostawali kompletnie ustawieni ludzie po linii partyjnej. No.
A czy dzisiaj tutaj też są jeszcze, no, partyjniacy jeszcze mają tutaj restauracje i jakieś stale zakłady?
Oczywiście, że tak, ale to mnie już nie obchodzi, bo to już są wnuki, prawda? No, ale ja dostałem się tutaj w sposób zupełnie podstępny. Podstępny i dlatego mnie usiłowano wszelkimi siłami wykurzyć z tej starówki, ponieważ ja nie dostąpiłem łaski bycia prywaciarzem, czyli nie miałem chodów żadnych. Ja wszedłem w spółkę z kimś, kto miał tu lokal, ten mój wspólnik narobił długów i odpadł, a ja zostałem, ale wtedy chciano mnie razem z nim wykurzyć wielokrotnie do tego stopnia, że w stanie wojennym mi ten mój lokal zaplombowano, mnie wyrzucono na zbity pysk, ale ja już wtedy <laughs> ostro działałem w Solidarności i się nie dałem. I jak się ten stan wojenny skończył, ja tak walczyłem o byt. Może żałuję, że to robiłem, ale nie, chyba nie, chyba nie. <laughs> Walczyłem o byt i udało mi się jakoś przetrwać. Tutaj dzięki różnym dziennikarzom, artystom, którzy się za mną wstawiali. Mam tutaj w tej mojej księdze pamiątkowej te wszystkie wspaniałe zapisy pani Szczepkowskiej, różnych artystów i znanych osób, dziennikarzy, artykuły prasowe załatwiałem, bo mnie wyrzucano tak uporczywie, tak mniej więcej od początku 80 roku do końca komuny. Bo przecież
Ale pamiętam, że jak już komuna się skończyła, to ja pamiętam 9-4, to 9-5, 9-6, a może trochę wcześniej. I pamiętam lokal Lapidarium. To był piękny lokal, który w innym stylu, więc pan też trochę w showbiznesie moim zdaniem robił, nie tylko <laughs> w historii i zabytkach.
no nie, no przecież ja przede wszystkim na początku robiłem w show biznesie, bo to, co myśmy tutaj robili, to był show biznes tak naprawdę. Przecież jak ja się w ogóle znalazłem na Starówce? Ja studiowałem architekturę na Politechnice Warszawskiej. No i w pewnym momencie zaczęło brakować pieniędzy, ale pojechałem do Paryża, też wielki wyczyn, i tam zobaczyłem na Place du Tertre, że fajnie się handluje obrazkami. W związku z czym, jak wróciłem już z powrotem na studia, przyszedłem tu na Starówkę i jak zobaczyłem, że tu biegają te grupy tych amerykańskich turystek, zazwyczaj były takie mamuśki, przyjeżdżały To ja mówię, no to trzeba ich zagospodarować. No i stanąłem na rynku jako pierwszy. Poza tym był tutaj taki malarz Gajewski, dziadek, ale on ze studentami nie miał nic wspólnego. Ale poza tym tylko ja byłem na początku. I to po prostu zacząłem sprzedawać jak szatan te obrazki swoje. No,
Ale swoje własne czy czyjeś inne?
moje prace, bo ja rysuję i rysowałem tą starówkę. No, po roku sobie kupiłem mieszkanie i Mercedesa. No i oczywiście
I to w komunie, tak?
tak, i wszyscy moi koledzy oczywiście tu przylecieli. Też chcieli obrazki sprzedawać i do dzisiaj sprzedają.
A ja tutaj nawet rozmawiałem z takimi i tutaj widzę, że jest ostra konkurencja, tu nie wpuszczają innych, na przykład na Barbakanie są tutaj.
Wtedy to było, myśmy prosili przyjść, bo ja się sam wstydzę stać. No ale wie pan, jeżeli się w komunie zarabiało $100 dziennie, kiedy Polak przeciętnie zarabiał 20 miesięcznie, no to szybko się rozniosło, prawda? Rozniosło się, no i ta cała ekipa, co tutaj stanęła po mnie i ze mną, bo ja oczywiście po 2 latach powiedziałem, koniec łatwego życia, bo jak będziesz całe życie stał na ulicy, to bracie, będziesz ulicznikiem. <laughs>
Coś o tym wiem, coś o tym wiem.
No i prawda jest taka, że ja zwiałem i właśnie wszedłem w taką spółkę niefortunną, ale ta spółka zaowocowała tym, że ja zostałem w tym lokalu, gdzie ten mój były wspólnik się rozkraczył paskudnie.
To tak młodzieżowo się mówi nawet, tak rozkraczył się, że ktoś, że
Pożyczał od wszystkich pieniądze i nie oddawał i go załatwili. A ja na odmiany oddawałem wszystkim dookoła, <laughs> sobie niewiele zostawiając. Ale no w każdym razie te czasy, początki były trudne, rzemieślnicze. Ja pamiętam, że musiałem zdawać egzaminy rzemieślnicze i jestem na tym egzaminie rzemieślniczym i tam takie głupie pytania mi zadają i gość mówi, wie pan, a kto to był Kiliński? Ja mówię, no Kiliński, no to wiem i opowiedziałem mu. A on tak patrzy te moje papiery. Ojej, ja pana bardzo przepraszam, to pan jest architektem, bo wie pan, my tu sprawdzamy, czy rzemieślnicy, bo to chodzi o to, żeby sprawdzić, czy umie pisać, czytać, mnożyć i dodawać. I co po to jest ten egzamin, żeby jakiś taki kompletny głąb do tego rzemiosła, a pan tu widzę z wyższym wykształceniem, no to dobrze.
głąbnie się.
No i zdobyłem te uprawnienia rzemieślnicze, ale Fajnie się rozkręcało to wszystko, no bo zobaczyłem, jak to prywaciarze zarabiają, a prywaciarze za komuny zarabiali grube pieniądze.
Czy pana też określali prywaciarzem?
No, oczywiście ja byłem prywaciarzem, ja zawsze byłem prywaciarzem i jestem prywaciarzem.
Bo chyba jeszcze gorzej od prywaciarza to było jeszcze badylarz albo cinkciarz. To może...
To nie było gorzej.
Lepiej.
Nie było gorzej. Badylarz to by wiadomo bogaty człowiek, prawda? I <laughs> żyje z badyli, prawda? A cynkciarz żyje z wymiany waluty. Później to się wymienił, cynkciarz się wymienił na biznesmena, prawda?
O, dokładnie, to wiele osób pewnie nie zdaje sobie sprawy, ilu dzisiejszych biznesmenów kiedyś było cinkciarzami. A poza tym cinkciarz to było takie określenie negatywne, a dzisiaj jest nawet firma cinkciarz.pl, która się zajmuje.
To nikt się tego nie spodziewał, że każdy handlował walutą. No przecież to...
Każdy?
Ja kiedyś nie zapomnę, rano kupiłem dolary, a wieczorem je sprzedałem i się chwalę mojej żonie, a moja żona wymyśliła wtedy handel walutą, bo mówi, słuchaj, mój drogi, to przecież można by tak handlować, wiesz, rano kupić tanio, a wieczorem sprzedać drogo. Ja mówię, no ty masz naprawdę dobre pomysły na biznes.
A ja chciałem zapytać jeszcze o jedną rzecz. Wiem, że... Ja chciałem zapytać jeszcze o jedną rzecz. O ten klub Lapidarium. Bo ja pamiętam tam taką historię, jak ja tutaj przychodziłem na Starówkę i siedzieliśmy na murkach i można było wtedy pić alkohol na murkach. I pewnego dnia zobaczyliśmy, że w stronę Lapidarium podąża jakaś taka wycieczka grubych panów. No ich tam było ze 40, ze 60. Już oni się wyróżniali mocno tutaj w tym tłumie starówkowym i oni podążali do Lapidarium, tam się rozsiedli podobno, potłukli sobie szklanki. No i ja słyszałem wtedy, że to było tak, że mafia chciała tutaj wymusić haracze i podobno tutaj ludzie płacili tej mafii, a pan nie chciał i panu dlatego zorganizowali taką specjalną wycieczkę.
Nie, trochę było inaczej.
Czy coś mylę?
Trochę było inaczej. Prawda jest zupełnie inna niż ta powszechnie znana, czyli podana prasie i prawda jest taka, Lapidarium działało rewelacyjnie i właściwie myśmy mieli jedyny problem, jak nie wpuścić tego tłumu, co walił do nas drzwiami i oknami. Ale co tu się dziwić, mieliśmy dwa koncerty dziennie przez cały okrągły tydzień. Dwa koncerty to nie byle kto, wszyscy najsławniejsi wtedy u nas grali, śpiewali. Jeden koncert dzień, jeden późnym wieczorem. I to wszystko było finansowane za to piwko, które sprzedawaliśmy w Lapidarium. Nie mieliśmy żadnych dotacji.
Ale piwko, winko, drinki, no pamiętam, że, ale to piękne miejsce, takie podwórko.
Właśnie. I myśmy to całą działalność robili za nasze pieniądze. Nie dostaliśmy jednej złotówki, żadnej dotacji. I tłum, cała Warszawa tutaj przychodziła.
Mieliśmy oczywiście pewne pomysły marketingowe. Kolega kręcił cały czas filmy w lapidarium, to młodzież to lubiła się pokazywać przed kamerami i tak dalej.
Dorselekcja też pamiętam, no ja nigdzie wcześniej nie widziałem. Nie, może w klubie Fugazi widziałem też już dorselekcję wtedy, ale
Nie mieli właściwie selekcji. Myśmy tylko musieli w pewnym momencie powiedzieć stop, nie można więcej osób wejść, no bo się nie zmieścimy. Więc, ale do nas przychodziła fajna publika. Nie?
elita.
Chcieli się tam nachlać piwa, to tam na murkach siedzieli. Tutaj na murach tego. A do nas przychodzili ludzie naprawdę fajni i cała Warszawa przychodziła, a później szła dalej, jak myśmy zamykali, bo myśmy musieli zamknąć trochę wcześniej.
A jak z tą mafią było?
Z mafią było tak, że no po prostu jak coś za dobrze funkcjonuje, no to trzeba to załatwić. No. I nasłali na mnie bandziorków. Bandziorki przyszły, zrobiły zadymę, a co ja zrobiłem? Jak ja za to zareagowałem? Ja wsiadłem na Harley'a swojego i pojechałem sobie na Mazury z moją żoną.
Olewka, jak to się mówi.
Tak, bo ja wiedziałem, co jest grane. Jak ja wróciłem, to się okazało, że tutaj jest jakiś strajk przedsiębiorców przeciwko mafii. Ja mówię, jak to? Jaki strajk przedsiębiorców? O co wam tu chodzi? Przecież tylko do mnie przychodzili. No tak, ale my się boimy i strajk robimy. Ja mówię, jak ja mam, to znaczy przeciwko komu ja mam ten strajk zrobić? No, przeciwko bezczynności policji. Ja mówię, jak to? Przeciwko bezczynności. Ale co wy macie do bezczynności policji, kiedy do was nikt nie przychodził? Nie, nie umiano. W każdym razie zrobiono z tego wielką aferę, a ponieważ ja nie podzielałem
Jako główny poszkodowany, nie czuł pan się poszkodowany.
poszkodowany, w ogóle nie chciałem w tym brać udziału.
A to dziwne, że się inni dzielili z panem, <laughs> że też się poczuli poszkodowani, nie będą.
Czyli zagrożenie, ja to mam na piśmie od prokuratury, że wyolbrzymiono wydarzenia, ponieważ wszyscy się czuli zagrożeni.
Ale przypomnijmy, że to są te lata 90., kiedy ten Pruszków i Wołomin faktycznie strzelali się, mordowali się, ale oni też przychodzili na Stare Miasto, do Fukiera sobie robili wpaść, nie?
Oni tu nie mieli w zasadzie co robić. No, były jakieś pomysły pewnie haraczy, były, na pewno były, tylko że akurat w tym przypadku przyszli wyłącznie do mnie. Nikt nie chodził do Gesslera, nikt nie chodził do Fukiera czy innych tych, bo nie było po co.
Fukiera?
Co oni by tam dostali w kawiarence czy w restauracyjce. Ale tu, gdzie ta cała Warszawa przychodzi, no to czuli pieniądze, więc tych bandziorków ktoś mi nasłał, żeby zrobić zadymę. A w momencie
Pewnie konkurencja.
No ja nie złapałem nikogo za rękę. Ja to mam opisane, bo prokuratura zamknęła śledztwo. Ja to mam bardzo ładnie opisane. W każdym razie to się nadaje na humorystyczny artykuł. No i w każdym razie efekt całego tego wszystkiego było, że powiedzieli, że to ja jestem winny tutaj całej tej zadymy i że to trzeba zamknąć to lapidarium w diabły, bo to tylko skaranie boskie.
No i lapidarium niestety zostało zamknięte. Przepiękny lokal. Do tej pory to jest własność chyba miasta, muzeum, ale nie, te miejsce nie żyje już tak, jak żyło. I
I żyć nie będzie, bo jak coś żyje i zabiera 25 restauracjom klienta, no to to musi zginąć. No.
to bardzo smutna konkluzja tutaj na koniec. Ale dziękuję bardzo za tą rozmowę. Bardzo miło mi się z panem rozmawiało. Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze tutaj u pana długo kupować. I u pana syna na przykład, albo u małżonki. Życzę wszystkiego najlepszego i może jeszcze na koniec jakaś króciutka anegdota o jakimś kliencie.
No, nie przychodzi mi do głowy jakiś taki szczególny.
No może jakiś taki nieszczególny. Co panu tam przyszło do głowy, bo już musimy kończyć.
Ostatnio król Szwecji był tu u mnie i ja do niego podchodzę i mówię, mam dla ciebie zameczek do sprzedania. I to kiedyś należał do twojego rodu Bernadottów. A on tak na mnie spojrzał i mówi, oj, choroba, nie wziąłem portfela. <laughs>
Ale to był zamek na obrazie, czy faktycznie...
Mam taki obiekt do sprzedania fajny, stary, zabytkowy i chciałem mu to wcisnąć, zwłaszcza że rzeczywiście on należał kiedyś do Bernadottów rodziny. No i tak śmiesznie zareagował, ale bardzo sympatyczny jegomość. Muszę przyznać, że tu do mnie po prostu każdy, kto idzie na Stare Miasto, musi trafić, bo tu jest wąskie gardło, prawda, przy wyjściu na Barbakan. Więc w zasadzie wszyscy sławni ludzie, jacy odwiedzali Warszawę, to wdepnęli do mnie.
To jest to. I ja też tutaj wdepnąłem nieraz w młodości, chociaż jeszcze taki sławny wtedy nie byłem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.